Polska jest jednym z najszybciej rozwijających się krajów w Europie pod względem przyrostów liczby instalacji fotowoltaicznych. Dla przykładu w 2019 roku w Polsce zainstalowano ponad 100 tysięcy instalacji, w 2020 roku było to już ponad 300 tysięcy instalacji, a w zeszłym roku ponad 350 tysięcy instalacji. Dla porównania w Hiszpanii, kraj, który ma większy potencjał słoneczny, a także więcej mieszkańców niż Polska, w zeszłym roku zainstalowano tylko 40 tysięcy instalacji fotowoltaicznych. Nowe regulacje wchodzące w życie od 1 kwietnia, które zmieniają sposób rozliczeń dla prosumentów, na pewno trochę spowolnią wzrost liczby instalacji, które będą się pojawiać z miesiąca na miesiąc. Natomiast wierzymy, że nie będzie to całkowite zatrzymanie. Rosnąca świadomość klientów pod względem ekologii sprawia, że cały czas klienci chcą inwestować w ten rynek. Rosnące ceny energii elektrycznej również wpływają na coraz większe zainteresowanie tematem, a także magazynowanie energii będzie się cały czas rozwijać. Mamy trzy sposoby finansowania takich instalacji. Najbardziej popularną formą finansowania jest oczywiście zakup za gotówkę, czyli klient podpisuje umowę, wpłaca zaliczki i na koniec po montażu wpłaca już całość. Natomiast są jeszcze dwa dodatkowe sposoby finansowania: kredyt oraz leasing konsumencki. Leasing konsumencki jest bardzo popularny na zachodzie i stanowi około 24% rynku. W Polsce jest to dopiero nowy sposób finansowania, który zaczyna rosnąć i stanowi tylko 1% rynku. W przypadku leasingu fotowoltaiki Otovo jest jedyną firmą, która oferuje taki sposób finansowania. Jak to działa w praktyce? Bardzo prosto. Weryfikujemy każdego klienta w bazie BIK, BIK lub Związku Banku Polskiego. Jeśli klient przejdzie taką weryfikację, podpisujemy umowę leasingową i klient będzie miał w tym czasie zamontowaną instalację. Klient płaci stałą miesięczną ratę, która jest zawsze niższa niż rachunek za energię elektryczną i dzięki temu już od pierwszego miesiąca ma swoje oszczędności. Taki leasing podpisujemy na okres 20 lat, natomiast w każdym momencie można wykupić taką instalację i wtedy staje się klient pełnowartościowym właścicielem tej instalacji. Przede wszystkim jedną z korzyści jest brak konieczności posiadania wkładu własnego, czyli każdy może sobie na takie rozwiązanie pozwolić. Jeśli chodzi o drugą najważniejszą korzyść, jest to 20-letnia pełna gwarancja z pełnym serwisem instalacji. Czyli jeśli na przykład w 12 roku zepsuje się falownik, czyli najdroższy komponent, wymienimy go całkowicie na nowo. Jeśli chodzi o dodatkowe korzyści, to można monitorować produkcję energii w dedykowanej aplikacji od Otovo, a także można w każdym momencie taką instalację rozbudować, dodać większe panele, można dodatkowo zakupić magazyn energii, również w trakcie trwania tego leasingu.